Cześć, karawaningowcy. Po długiej, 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 długiej nieobecności. Nie miałem po prostu czasu z powodu różnych tam sytuacji, ale dzisiaj będę szykował na szybko, dosłownie na szybko, bo jest 6 rano, kampera na jutrzejszy wyjazd wieczorny. Tak pokrótce wam powiem, co będę robił. Przede wszystkim muszę tak sprawdzić ciśnienie powietrza w oponach. W międzyczasie chcę przedmuchać instalację gazową. Tak pokrótce wam powiem, co będę robił. Przede wszystkim muszę tak sprawdzić ciśnienie powietrza w oponach. W międzyczasie chcę przedmuchać instalację gazową. Kamper, jak wróciłem w zeszłym roku z ostatniego wyjazdu, tak został. Nie robiłem w nim kompletnie nic, ponieważ nie miałem na to czasu. Bardzo mocno nas tutaj pochłania w tej chwili remont domu. Kończyłem pierwsze zaciąganie styropianu. W tym roku czeka mnie drugie zaciągnięcie i czeka mnie otynkowanie domu. W międzyczasie wymienialiśmy tą instalację elektryczną praktycznie w całym domu. Obniżamy sufity na klatce schodowej. Tam czeka mnie gipsowanie, podłączenie oświetlenia, zrobienie ścian. Także tej pracy mam naprawdę dużo, a ponieważ robię to wszystko sam, na ten karawaning mam naprawdę bardzo mało czasu w tym roku. W zeszłym roku zresztą też tego czasu nie było za wiele, ale mimo to postaram się i tak jeździć, ponieważ wiecie, że nie samą pracą człowiek żyje. No nie ma ludzi. I wchodzimy se teraz niebieskim szlakiem kaj? Na Gōra Ślynża. Szlak bardzo fajny, zróżnicowany. Jŏ sie troszka zafuczoł, ale my dzisiej mōmy dopiero rozruch po gōrach.
Czy nagrywasz? Dlaczego to nie jest podpisane?
No i takie zróżnicowane tutaj szlaki na Ślęży. Bardzo fajnie się idzie. Jest trochę pod górę, trochę z góry, trochę po kamieniach. Mysza se tu dzielnie radzi.
To mów, którędy, tędy.
No. Do góry.
Układ statkowy. O!
No i dla ludzi niskich, takich jak mysza, to niestety, ale tutaj trzeba fest wysoko dźwigać nogi.
Czyli my już są na tej górze?
No na Ślęży, ale jeszcze nie na szczycie. No i tutaj na tym szlaku na Ślężę jest pełno takich drzew, wiatrołomów uschniętych, które grożą tym, że mogą spaść na turystę. Nie wiem, czemu tutaj nikt z tym nic nie robi, skoro jest to park krajobrazowy, to powinno się zadbać o bezpieczeństwo turystów. A te drzewa stawiają to pod wielkim znakiem wątpliwości.
I zdobyliśmy Ślężę. Jesteśmy teraz na szczycie, na wieży widokowej. Strasznie wieje. Jest zimno bardzo i nie będziemy tu długo stać. Takie są widoki. Tam gdzieś w oddali jest, gdzieś tam jest Wałbrzych. Po drugiej stronie gdzieś tam jest Wrocław, patrząc tam za ten kościół. No i co tam pisze?
Piotr Włast założył na szczycie Ślęży klasztor pod wezwaniem Marii Panny. Tutaj była murowana warownia do XV wieku, a dziś fragmenty murów apsydy można podziwiać przed szklaną szybą w posadzce kościoła lub zwiedzając podziemie świątyni. Widzisz, to trzeba było do podziemi.
I przyjechaliśmy teraz do polskiej Wenecji. Na parkingu nas przywitał pomnik księcia Bolka II. To jest brama wejściowa do tej naszej niby polskiej Wenecji. Idziemy zobaczyć, co to jest i czy warto w ogóle było tu podjechać.
Woda, widzisz kaskady. Proszę zrobić zdjęcie.
No to żeśmy przyszli do pierwszej kaskady. Idziemy dalej. Tu jest jakaś droga do chałupów.
Teraz to jak kurde zarośnięte.
No, zaniedbane.
Zaniedbane. Tu kiedyś chyba woda płynęła, nie? Czy nie?
No, resztki wody jeszcze coś płynie, no jakiś. No tu był ten.
Co?
No.
Grobla?
Nie grobla, tylko upust. Zapomniałem, jak się to fachowo nazywa. Tu też był staw. Może były kiedyś stawy hodowlane, wiesz? No tak to wygląda.
Jakiś domek zbudowany. Dobra, chodź.
Idziemy szlakiem na Wielką Sowę spod przełęczy Walim. Tam nocujemy dzisiaj. Myśmy w ogóle myśleli, że się nigdzie nie ruszymy, bo lało rano jak nie wiem co. No ale się trochę wypogodziło.
Zwiedziliśmy nowe miasto Dzierżoniów.
No i ponownie żeśmy zwiedzili miasto Dzierżoniów i zapomnieli my, że my tam byli.
Ja nie.